Bardzo podobał mi się tutaj felieton dotyczący pewnej wystawy, która się odbyła kilka lat temu w Yours Gallery w Warszawie, gdzie pokazywano takie portrety przestępców sprzed chyba to było stu lat, prawda, z Australii.
Z Australii.
Tak. I pan również na Allegro chyba kupił bardzo ciekawą książkę pełną fotografii policyjnej polskiej, gdzie portrety ofiar, przestępców, narzędzi zbrodni. Pan lubi czytać twarze na fotografiach, prawda? Taki...
No to zawsze pod tym wszystkim gdzieś jest człowiek, tak? Pod książką jest gdzieś człowiek, pod historią jest człowiek.
Mhm.
A, a zdjęcie portretowe, no to jest właśnie to, co nas być może najbardziej zbliża do jakiejś osoby z przeszłości. Um, więc yy,
Taka gonitwa pytań się od razu u pana pojawia.
oczy, oczywiście
Kim, kim ta osoba była?
No, o tym jest cały, tak, cały, cały fotoplastikon pańska książka.
w jakimś sensie tak, o zgadywaniu, o zgadywaniu fotografii. Ale też w przypadku tych fotografii policyjnych to jest bardzo szczegóło, szczególne, dlatego że to były zdjęcia operacyjne policji, które po prostu na komendzie.
Mhm.
I jakoś tam trafiły na rynek po tych siedemdziesięciu latach. To są zdjęcia z lat, końcówki lat dwudziestych i początku lat trzydziestych. A tyle, że one mają numery, odnośniki takie do akt, których ja nie mam oczywiście. W związku z tym to tym bardziej jest taka zagadka, że coś o tych ludziach było wiadome.
Mhm.
Oni albo byli właśnie zaginieni, albo byli przestępcami, albo byli o coś oskarżeni, być może niewinnie.
Mhm.
Um, I mamy tylko tę twarz i numer. Um, i zacząłem kupować międzywojenne pismo detektywistyczne, Tajny Detektyw.
Właśnie chciałem zapytać, co to jest ten tajny detektyw, którym, o którym pan na blogu pisze.
Och, to był tabloid, tak, to był cudny tabloid, który się ukazywał na początku lat trzydziestych w Polsce. Um, i był tabloidem policyjnym, kryminalnym. A, tylko takim bardzo, jakbyśmy dziś to czytali, bardzo rzetelnym, porządnym, niekoniecznie rzetelnym, jeśli chodzi o podawaną wiedzę, ale i, i wiadomości, natomiast takim bardzo porządnym, znaczy z takim propaństwowym, prospołecznym programem, że zbrodnia jest zła i nie popłaca, a przestępca zawsze kiedyś wpadnie. E, natomiast oprócz tego oczywiście karmiono y, y, społeczeństwo y, w tym piśmie y, przemocą, seksem, krwią. A do tego jeszcze, co jest szczególnie, wydaje mi się, ciekawe, sztuką nowoczesną, ponieważ tam oprawę graficzną robili wybitni graficy, zwłaszcza Brzeski, który był twórcą niestety zaginionych eksperymentalnych filmów, surrealistą, który wystawiał razem z Manem Rayem w Paryżu, w ogóle niesamowitą postacią.
Mhm.
I on robił fotomontaże takie niesamowite do, do Tajnego Detektywa.
Ja czasem się zastanawiam, oglądając wystawę fotograficzną, jeżeli by nam zabrali ten podpis, że Australia, lata dwudzieste, ten człowiek, nie wiem, jest przestępcą. Czy pan już by odgadł, yy,
Nie, mnie, y, mnie oglądanie fotografii i zbieranie fotografii nauczyło ogromnej pokory poznawczej, jeśli o to chodzi.
Mhm, właśnie.
A miałem przez całe lata zdjęcie takiej wybiedzonej, chudej dziewczynki w, w stroju chłopskim, a, które gdzieś kupiłem na targu staroci w Warszawie i po wielu, wielu latach a, sądzenia, że jest to biedne wiejskie dziecko, znalazłem drugie zdjęcie z tej samej sesji w Łodzi w antykwariacie, tę samą dziewczynkę ze swoją mamą, która jest ubrana zdecydowanie po miastowemu i widać, że ta dziewczynka jest po prostu przebrana w wiejski kostium i nie jest żadną zabiedzoną dziewczynką, tylko być może małą, małą, być może chorą na gruźlicę, ale yy, taką po prostu chudziutką, chudzinką dziewczynką, która jest prze, przez mamusię przebrana w strój ludowy z jakiejś tam okazji, nie wiem, na bal maskowy czy jakikolwiek inny.
Mhm. Mhm. Tak. Ta sama wystawa fotograficzna bez podpisów może zostać kompletnie inaczej yy, zinterpretowana. Jak yy, będzie, będą opisywali nasze twarze za sto lat, jak będą oglądali. Ciekawe, czym one będą się wyróżniały od tych, które z, z lat dwudziestych oglądamy.
I, I na ile nasze stroje będą się wydawały zabawne, prawda? I staromodne, i niewygodne.
No, pana nie wiadomo, czy rozpoznają jako przybysza z dwudziestego pierwszego wieku.
Nie, nie, ja będę się kamuflował. <laughs>
Kiedy pan pierwszy raz włożył surdut? No, ile pan miał lat?
Nie wiem, no kilkanaście. No, tak.
Ale dlaczego właściwie?
Um, odziedziczyłem taki surdut e, po moim prapradziadku.
Mhm.
Jest tam piękna metka, która głosi krawiec amerykański A. Fishbein Łuków.
To pewnie ten krawiec później szył w Hollywood, bo tam dużo trafiło <laughs> takich krawców.
Tak, i dwóch rękawiczników warszawskich, Goldwyn i Mayer.
A co to jest kicz okołoholokaustowy?
Przekłamanie, kicz i poprawność. Pułapki czyhające na piszących dziś o Holokauście.
No tak, to jest... A, to jest to, co się, co się dzieje na naszych oczach w literaturze, w filmie, kiedy siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat po tych wydarzeniach pojawiają się ludzie, nie tylko
Mhm.
To jest, to jest rodzaj szantażu emocjonalnego.
nieświadkowie wydarzeń. Tak, to po prostu to jest ta sytuacja narracyjna, w której wszystkie karty są rozdane. Tak, wiemy, kto jest prawy, dobry i nie, nieszczęsną ofiarą, wiemy, kto jest złym es es-manem. Jeszcze chętnie jak gra na fortepianie, bo to jeszcze pokazuje, taki, że Niemiec, taki niby kulturalny, a tutaj no.
Mhm.
I uratuje.
No czasami uratuje, czasami nie uratuje, ale te wszystkie, te wszystkie role są już rozdane. Znaczy mamy i rolę dobrego Niemca, i złego Niemca, i mamy tę nieszczęsną rodzinę, która była oczywiście szczęśliwa przed wojną, a później spada na nich jak grom ten Holokaust, bo jak wiadomo, wśród rodzin żydowskich przed wojną nie było żadnych nieszczęśliwych rodzin.
Mhm. Jeszcze szmalcownik z poczuciem winy.
Tak, albo bez poczucia wina, bo, winy, bo taki też się trafia.
Mhm.
I to trochę jest tak jak w, w, w Mausie, tak, że ci ludzie są już przywiązani rasowo do, do funkcji w, w tekście, a to tak wcale nie jest.
Mhm. Ale to uważa pan, że już po osiemdziesięciu latach trzeba sobie dać spokój z tym tematem?
Nie, nie, nie. Natomiast,
Tylko nie, żeby nie podążać tą utartą drogą, tak?
natomiast są ro, roz, rozmaite inne możliwości, tak? Inglourious Basterds są w jakimś sensie,
Mhm.
Tarantino.
tak, Tarantino są takie, taką próbą, tak? Co gdybyśmy mieli zupełnie inną historię o Holokauście, historię z, w jakimś sensie z superbohaterami i z, z, z zabiciem całej wierchuszki nazistowskiej.
Mhm, mhm.
No to jest pewna praca reparacyjna, tak? Ponieważ nam się to nie udało faktycznie Europejczykom zrobić tego wówczas, to teraz sobie robimy film na ten temat.
Mhm. Ale czasami kicz pana uwodzi, bo y, widziałam w felietonie o Weimarze, no, który rozbawił mnie szalenie, po, polecam bardzo ten tekst. Y, pisze pan o tej próżności pisarzy weimarskich, a właściwie obecnych też władz Weimaru, które podkreślają na każdym centymetrze miasta właściwie solniczka z Goethem, pieprzniczka z Schillerem, kolejne pomniki, kolejne tablice, y, popiersia. Y, z czułością pisze pan o tym kiczu weimarskim.
Tak, no do, do czasu, bo okazuje się później, że w, za, z, taki do, dodatkowy garnitur mebli do domu Schillera zrobili więźniowie Buchenwaldu.
No tak. Mm.
Co jest tym taką podściółką tego wszystkiego.
Niepokojącą.
Mnie ujęło w Weimarze coś takiego, że to jest miasto w kraju, którym ma swoje miasto romantyków, tak? A nasze miasto romantyków jest utracone, bo Wilno, gdyby zostało w granicach Polski, to pewnie miałoby dokładnie taką samą ilość suwenirów z, ze Słowackim Mickiewiczem i, i jeszcze Miłoszem, tak?
Mickiewiczem i Słowackim.
Zapewne dokooptowanym do tego, plus jeszcze nie wiadomo kim, bo kto by jeszcze w tym, w tym Wilnie po wojnie żył, był i tworzył.
Tak.